Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dziś naszym gościem jest Krzysztof Machowski, właściciel Szkoły Nauki Jazdy Krzysztof Machowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
I na początek wszystkiego najlepszego. Macie 25 lat, od 25 lat na rynku. No ćwierć wieku to już jest naprawdę kawałek czasu. Liczycie kierowców, to przez te 25 lat przez szkołę waszą przewinęły się chyba już setki kierowców.
No setki to powiedziałbym mało powiedziane, bo to już można liczyć w tysiącach. Myślę, że niecałe 9000 osób przeszkoliliśmy, także jest to dosyć, dosyć spora liczba.
Jak się myśli o takiej liczbie, to naprawdę ciężko sobie chyba wyobrazić, bo to tak naprawdę można powiedzieć, że jak stoimy w korku, to na pewno się tam trafi kierowca, który był u was kursantem.
Być może tak, na pewno, aczkolwiek wczoraj na przykład tak sobie pomyślałem, że jakby tak chciał zrobić jakiś jubileusz i spotkać się z wszystkimi naszymi absolwentami, no to byłoby to 5 pełnych hali Aqua Zdrój, także jak tak się zastanowiłem, no to ta liczba jednak robi wrażenie.
A zdarza się tak, że spotka pan kogoś na ulicy i ktoś mówi, a bo ja tam 5 lat temu, 10 lat temu uczyłem się u was jeździć.
No to oczywiście, ale częściej spotykamy się na przykład gdzieś tam na Facebooku, na przykład gdzieś tam jak jesteśmy, wrzucamy jakieś posty, no to nawet dzisiaj czy wczoraj po prostu wpisują osoby, które 20 lat temu miały, że tak powiem, przyjemność w naszym ośrodku robić prawo jazdy, miło wspominają. No jest tam z tego po prostu powodu też miło, prawda, że po tylu latach jednak pamiętają.
25 lat to jest naprawdę duży, spory kawałek czasu. Pamięta pan, jak to wyglądało ćwierć wieku temu? Na czym wtedy uczyliście jeździć?
To znaczy zaczynałem od Fiata Uno. To był, że tak powiem, no taki samochód, który zastąpił Fiaty 126P, czyli na tamte lata można powiedzieć dosyć taki wysoki standard, wysokie zaawansowanie technologiczne. Wiadomo, dzisiaj przez te 25 lat wszystko uległo, można powiedzieć, drastycznej zmianie, także kursanci, którzy uczą się w naszym ośrodku, no, korzystają z różnych takich dobrodziejstw typu kamera cofania, asystent pasa ruchu, także no, auta są nafaszerowane tymi wszystkimi systemami, których wcześniej po prostu nie było, prawda?
Te Fiaty nawet chyba wszystkie nie miały wspomagania kierownicy chyba.
Tak.
Te pierwsze, prawda?
One były bez, także trzeba było troszkę więcej siły używać, gdzie dzisiaj wiadomo, wspomaganie jest jak gdyby w standardzie, prawda?
Dziś właśnie na czym uczycie? To są naprawdę nowoczesne samochody, prawda?
No, we flocie posiadamy 6 Toyota Yaris w skrzyni manualnej, czyli też między innymi samochody takie, jakimi dysponuje ośrodek egzaminacyjny, czyli to jest Toyota Yaris 4. No i też we flocie mamy samochód z automatyczną skrzynią biegów, w którym też już od 4 lat jest to taka mała, zwinna Skoda Citigo, która też się cieszy sporym zainteresowaniem.
A to jest też tak, że wy musicie gonić za tymi trendami, bo wspomniałeś tutaj o skrzyni automatycznej. Ona cieszy się coraz większą popularnością, bo były takie lata, że u nas skrzynia automatyczna to nie umiemy, ale teraz coraz częściej o tym się mówi, coraz częściej korzystam z samochodów z automatyczną skrzynią i to jest tak, że właśnie kursanci chcą, żądają takich nowości, trzeba za tym gonić?
Taka możliwość okazuje się, że była od dawien dawna, tylko po prostu u nas nie było to modne, dlatego że na rynku ogólnie mieliśmy dosyć mało samochodów z automatyczną skrzynią biegów. Poza tym kierowcy się ich bali, że są awaryjne, drogie, drogie w naprawie. Ale jak wiemy, w ostatnich latach to wszystko się, że tak powiem, dosyć mocno zmieniło. I dlatego no, zainteresowanie jest coraz, coraz to większe. No, dzisiaj ktoś, nie wiem, decydując się na zakup nowego samochodu, często rozważa napęd hybrydowy, napęd elektryczny, a jak wiadomo, tam już występują tylko skrzynie, że tak powiem, automatyczne. No i nie ukrywajmy, dla kandydatów na kierowców jest to, że tak powiem, duże ułatwienie, bo łatwiej się można nauczyć. Na pewno łatwiej można zdać ten egzamin. Jedynym minusem jest to, że jeżeli zaliczymy egzamin na skrzyni automatycznej, no to mamy wpis w prawo jazdy, taki kod ogólnoeuropejski 78, który upoważnia nas do kierowania pojazdami bez pedału sprzęgła. Ale nie ma problemu. Czasem niektórzy po zrobieniu na automat przesiadają się, chcą później przesiąść się na manual. Też jest taka możliwość, także to nie jest.
Ale też można zrobić tak, że jeżeli nawet ktoś ma prawo jazdy na manualną skrzynię biegów i chciałby przesiąść się właśnie na automat, może po prostu przyjść na jakiś kurs, rozumiem, doszkalający do was na przykład.
Tak, część kierowców sobie wykupuje takie dodatkowe jazdy, bo jak gdyby obawiają się, że to jest jakieś takie no mega trudne, prawda? I się okazuje, że po 15 minutach czują się jak na wesołym miasteczku w latach młodzieńczych, prawda? I mówią, że to nie ma żadnego problemu, także... No i wtedy są już tacy jak gdyby bezpieczniejsi, czują się bezpiecznie, jak wsiadają do swojego automatu, prawda?
25 lat na rynku. Przez ten czas, tu mówimy o tym, że samochody się zmieniały, ale kursanci też się zmieniali. Kiedyś chyba prawo jazdy było takim, robiły osoby prawo jazdy, które miały samochód, prawda? Dzisiaj to chyba takie, no trzeba po prostu mieć prawo jazdy.
No, przez 25 lat, no wiadomo, czasy się zmieniły. 25 lat temu samochód, można powiedzieć, był takim trochę dobrem, można powiedzieć, luksusowym. Dzisiaj samochód traktujemy jak, nie wiem, normalne narzędzie dnia codziennego, dlatego zdobycie prawa jazdy stało się dosyć takie, no można powiedzieć, bardzo powszechne.
Narzędzie dnia codziennego.
Młodzież, która osiąga wiek z racji tego, że chce być bardziej mobilna, wiadomo, Jazda autobusami jednak pochłania trochę czasu. Dzisiaj, jeżeli sobie zrobią prawo jazdy, kupią jakiś tam samochodzik, czy tam rodzice kupią, no to po prostu są bardziej mobilni. Także to na pewno ułatwia. Także
Czyli wzrosła popularność, mówiąc wprost, tego, żeby posiadać prawo jazdy.
no tak. Też rynek pracy jak gdyby zmusza do tego, no bo dzisiaj pracodawca, jeżeli zatrudnia pracownika, to bardzo często chce, żeby ten pracownik był mobilny, żeby po prostu nie był uzależniony gdzieś tam od jakichś tam środków komunikacji publicznej, prawda?
Od lat utrzymujecie się w czołówce szkół nauki jazdy w powiecie wałbrzyskim. No właśnie, jak to robicie? Z czego to wynika? Jaka jest wasza metoda na to, żeby uczyć skutecznie? W czołówce tutaj biorę pod uwagę to, że po prostu wasi kursanci pozytywnie zaliczają egzaminy, prawda, później na prawo jazdy.
No tak. Od lat ta zdawalność była, na szczęście jest na wysokim poziomie. Cieszy nas to oczywiście. Jest to zasługa naszej kadry dydaktycznej, bo wydaje mi się, że dzisiaj, żeby kursant osiągnął sukces, czyli z dobrym wynikiem zdał egzamin, ale dla nas ważniejsze, żeby kiedyś był bezpiecznym kierowcą, no to rola jednak instruktora jest bardzo, bardzo duża. Często wydaje mi się, że my musimy być takimi troszkę pasjonatami, nie tylko, że tak powiem, traktować tą pracę jako zawód, ale że to musi być jak gdyby pasja. Instruktor musi to czuć, żeby po prostu tego młodego adepta jak gdyby zarazić tą chęcią do motoryzacji. Także no, duży nacisk kładziemy na to, żeby po prostu była też satysfakcja kursantów, bo rankingi wiadomo, dla nas są ważne, one cieszą te liczby, ale dla mnie osobiście jako właściciela ośrodka szkolenia jest ważniejsze to, jak o nas mówią, co o nas gdzieś tam piszą, prawda, bo to jest tak naprawdę, żeby dzisiaj utrzymać się na tym rynku, bo jednak w ostatnich latach sporo szkół się pozamykało, no to jest ważne, bo jak rozmawiam z kursantami, którzy przychodzą do nas na kurs, jak do nas trafili, no to 80% to jest osób, które trafiły z polecenia, czyli gdzieś ktoś wcześniej miał styczność z naszym ośrodkiem i po prostu polecił.
Za nami pandemia kończąca się, rosną ceny paliwa z dnia na dzień, można powiedzieć, na stacjach benzynowych. No to nie są chyba łatwe czasy dla takiej działalności jak wy, dla szkół jazdy, prawda?
No na pewno nie ułatwia nam to, że tak powiem, pracy, bo już sama pandemia, wiadomo, byliśmy pozamykani, sama pandemia wpłynęła na wzrost cen związanych z dezynfekcją samochodów, różne tym podobne rzeczy. Musieliśmy podnieść ceny naszych usług, teraz w tym roku wzrost drastyczny paliw, także no gdzieś tam odczuwamy jakiś może delikatny, delikatny spadek zainteresowania, ale myślę, że na to się składa wiele rzeczy, nie tylko to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, ale taka, no, można powiedzieć, powszechna drożyzna, która gdzieś nas teraz dobija. No i mamy takie wrażenie, że dzisiaj jednak człowiek troszkę spora część społeczeństwa jednak zaciska tego pasa i czasem gdzieś tam, że tak powiem, zrobienie przez dziecka prawa jazdy, no niekoniecznie musi być jakimś takim priorytetem, prawda?
Odkłada na później. Ale z drugiej strony, tu mówimy o tym, że są problemy, ale z drugiej strony są też jak gdyby, można powiedzieć, pozytywy tych sytuacji, bo na przykład pandemia sprawiła, że przenieśliście się trochę do internetu, prawda?
Tak.
Macie w swojej ofercie, rozumiem, zajęcia online prowadzone.
Tak, jako jedni z nielicznych szkół w Wałbrzychu mamy właśnie ofertę kursów teoretycznych online'owych. Pandemia jak gdyby nas do tego zmusiła, bo jak byliśmy pozamykani, ludzie dalej chcieli robić prawo jazdy, więc tak jak pan mówił, musieliśmy przejść do internetu, do takich narzędzi. Pandemia się, można powiedzieć, skończyła, ale zainteresowanie tymi kursami jest nadal, dlatego mamy to w ofercie, bo jeżeli no, przykładowo, nie wiem, kobieta ma dwoje małych dzieci, mąż pracuje i nie ma z kim tych dzieci zostawić i nie ma możliwości pojawienia się na zajęciach stacjonarnych, no to dla niej to jest dobre, dobre rozwiązanie, prawda?
Macie także kursy ekspresowe. To też jest nowość, która cieszy się rosnącą popularnością.
Tak, tak. Od jakiegoś czasu zdecydowałem wprowadzić w moim ośrodku takie kursy, dlatego bardziej pod kątem może ludzi.
A na czym one polegają, powiedzmy najpierw? Czyli to jest taki skrócony kurs.
Nie, polega to na tym, że generalnie większość to są klienci z zagranicy, czyli ci, którzy mieszkają, pracują w Niemczech, w Anglii, w Danii, Norwegii, w różnych krajach i oni generalnie woleliby zrobić to, z różnych powodów woleliby jednak zrobić to prawo jazdy w Polsce. Czasem są to koszty dużo mniejsze, czasem bariera też językowa, wiadomo. I oni po prostu mają nieraz 2-3 tygodnie urlopu i dzwonią z zapytaniem, czy można by było ten problem jakoś rozwiązać. I dostają możliwość robienia tej części teoretycznej, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, zdalnej, czyli mieszkając za granicą sobie robią tą część teoretyczną, uczą się testów egzaminacyjnych, po czym przyjeżdżają na 2-3 tygodnie i my po prostu dostosowujemy swój grafik do nich i robimy wszystko, żeby oni po prostu przez te 2 tygodnie czy 3 intensywnie wyjeździli te minimum godzin, czyli te 30 programowych, no i podeszli do egzaminu. Także bardzo im to odpowiada. <clears throat> Tak, tak.
Rośnie popularność takiego rozwiązania?
Tym bardziej, że to jest nowość tutaj na naszym rynku, dlatego że do niedawna na przykład Łomża to takie miasto, gdzie właśnie słynne było z kursów ekspresowych i ci ludzie po prostu tam jechali, nocowali przez 2 tygodnie, jeździli 2-3 godziny dziennie, ale część ludzi no, sobie pomyślało tak, że jak mam jechać na drugi koniec Polski i siedzieć tam z dala od rodziny, od bliskich, no to przecież mogę to zrobić tutaj na miejscu. W międzyczasie, że tak powiem, załatwiając sobie inne sprawy i robiąc przyspieszony kurs. On, owszem, on jest troszkę droższy, no ale wiadomo, no, coś za coś, prawda?
Coś za coś, prawda? No coś tak musi być, prawda?
Mhm.
Czego sobie życzycie na te kolejne 25 lat? Bo to jest, no tak jak powiedziałem, no setek kursantów wam nie będę życzył, bo już macie tysiące na koncie. Czego sobie życzycie na te 25 lat kolejnych?
Myślę, że wytrwałości w tym, co robimy, żebyśmy dalej cieszyli się, że tak powiem, z sukcesów naszych kursantów, żeby po prostu no, ta trudna praca instruktora czy wykładowcy dawała satysfakcję. No i kolejnych kursantów, prawda, dobrze wyszkolonych. Także tego byśmy sobie życzyli, myślę.
Tego wam życzę i macie niespodziankę z okazji właśnie jubileuszu 25-lecia istnienia. Ten w czerwcu, rozumiem, więc ta niespodzianka na czerwiec jest od was.
No tak, bo jubileusz akurat wypada na 1 czerwca, dlatego postanowiłem, że z okazji tej okrągłej liczby na kursach czerwcowych zrobimy taką promocję w postaci tego, że badania lekarskie będą jak gdyby gratisowe, czyli każdy kursant, który się do nas zapisze w czerwcu na kurs, no nie poniesie kosztów około 200 zł związanych z badaniami, które są oczywiście obligatoryjne przed zapisaniem się na prawo jazdy.
Taka sytuacja. Świętują 25-lecie i zamiast czekać na prezenty, sami dają prezenty swoim kursantom. Krzysztof Machowski, właściciel Szkoły Nauki Jazdy Krzysztof Machowski był gościem programu Studio Dziennik, programu portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Państwu. Do widzenia.